Technik górnictwa podziemnego V R. Technik górnictwa podziemnego to jeden z najtrudniejszych i najbardziej niebezpiecznych zawodów. Górnik pracuje kilkaset metrów w głąb ziemi. Jest narażony na hałas, zapylenie i wysokie temperatury. Jego zadaniem jest wydobywanie cennych surowców. Górnicy ubierają się w specjalne ubrania robocze. Obowiązkowym elementem wyposażenia są okulary oraz hełm ochronny. Ponadto wyposażeni są także w ochronniki słuchu i aparaty ucieczkowe, a w razie potrzeby pod ziemią używa się również masek, które chronią drogi oddechowe przed pyłem. Kopalnia ma strukturę podobną do zakładów przemysłowych. Górnicy pracują w małych zespołach, które są nadzorowane przez brygadzistę. Każdy zespół zajmuje inne stanowisko, dlatego zakres prac wykonywanych przez różnych górników może się znacząco różnić. Technicy górnictwa podziemnego trzymają pieczę nad parametrami takimi jak poziom tlenu czy zapylenia. Wszystkie te parametry muszą się mieścić w określonych normach. W kopalniach używa się ciężkich maszyn. Ładowarka łyżkowa służy do załadunku oraz transportu urobku na niewielkie odległości. Kombajn górniczy to maszyna, która spełnia kilka funkcji jednocześnie. Wydobywa, ładuje i transportuje urobek.
Operator centrum sterowania ma dostęp do nowoczesnych systemów, które usprawniają funkcjonowanie kopalni. Technik górnictwa podziemnego to zawód odpowiedni dla wytrzymałych i silnych osób, które nie boją się ciężkiej i odpowiedzialnej pracy.